Hej, Vi. Tu Blue Moon z Us Cracks, kojarzysz?
Całe miasto cię kojarzy. Co tam?
Mam problem.
Przecież wiem, że nie dzwonisz, żebym zaśpiewała u was w chórku. O co chodzi?
O jednego z fanów. Tych... Ojej, tych bardziej odjechanych. Śle mi pogróżki. Dużo i na prywatny adres. Wiem też, że mnie śledzi. Nie chcę czekać, aż mi coś zrobi. Trzeba go znaleźć i zająć się nim. Nie wiem, ile kosztują twoje usługi, Vi, ale zapłacę ile trzeba, obiecuję.
Wiesz coś o nim, cokolwiek?
Nic. No, tyle, że podpisuję swoje listy G C.
Hmm, niewiele. Ale zawsze jakaś poszlaka. Pomogę ci.
Uff, Kerry-san miał rację. Równa jesteś. Słuchaj, zróbmy tak. Przejdę się na spacer po Kabuki Roundabout, a ty będziesz obserwować, co się dzieje dookoła. Jak zobaczysz coś podejrzanego, jak rozpoznasz tego gościa, jak będziesz miała sto procent pewności, że to on...
Będę wiedziała, co zrobić.
Nie, nie, czekaj. Właśnie nie można go zabić. To byłby zły P R dla zespołu, rozumiesz? Po prostu trzeba mu dać nauczkę.
O, jak wolisz. Klient nasz pan.
Super. To jedź do Kabuki. Usiądź na ławce i czekaj. Podejdę do ciebie. Do zobaczenia. Jesteś. Super. Słuchaj, to ja zaraz wstanę i kawałek odejdę, dobra? Jak zadzwonię, idź za mną. Ale nie podchodź za blisko, okej? Żeby nie spłoszyć tego gościa. I rozglądaj się dookoła. Sprawdzaj, co się dzieje obok. Czy ktoś mnie nie śledzi, nie obserwuje z góry, z punktu widokowego. Rozumiesz?
Jasne.
Uff, to ruszam. Redman jest poziom wyżej i ma na nas oko. Życz mi szczęścia. Okej, możesz ruszać.
Szuka okazji.
Okazji, żeby komuś przywalić. Zgłaszacie się? Nie? Obleśne dziady.
Wszystko jest w porządku.
No i co? Mówiłem, że to blue...
Sam jesteś za gruby. Co ja robię?
<laughs> To ci dosrała.
Za gruba.
Pillow Fight to zajebisty track, dziewczyno!
Wiem!
Bo zaraz...
Kurwa, jest świetna!
No, dla nich jeszcze nie pozowałam. Jaki to ma nakład?
Przepraszam, mogę sobie z tobą zrobić zdjęcie? Jestem wielką fanką.
Pewnie. Jak masz na imię?
Green Cloud.
<laughs> Ładnie. Sani, Ichi, Jizu! I gotowe.
Dziękuję, pięknie dziękuję.
Słodki dzieciak.
Fajną masz ksywkę. Green Cloud.
No, dzięki.
W skrócie G C.
Ta uliczka to idealne miejsce na zasadzkę.
Tak podpisujesz swoje listy, prawda?
Bądź czujna.
Cholera.
Znalazłam twojego stalkera. Nie ruszaj się.
Okej, uważaj na siebie. I pamiętaj, nie chcę trupów.
Blue Moon? Mam ją.
Ją? Tego... tego się nie spodziewałam. Już do ciebie idę.
Zero kurwa gwiazd.
Skąd? Skąd wiedziałaś, że to ona?
Dziwnie się zachowywała. A potem okazało się, że miała przy sobie broń i twoje zdjęcie z wyciętymi oczami. To chyba wystarczająco silny materiał dowodowy, nie sądzisz?
O Boże, dziękuję, dziękuję ci.
Nie musisz. Robię to, za co mi płacisz.
Taka dziewczyna, kto by pomyślał? Co, co my z nią teraz zrobimy?
Zostawmy ją policji.
A, a co kiedy wyjdzie? Albo jeśli im ucieknie?
Wtedy znów do mnie zadzwonisz.
Tak, masz rację, ja... Dzięki za wszystko. Zaraz przeleję kasę, obiecuję.
Najpierw napij się czegoś mocnego. Do zobaczenia, Blue Moon.